Siemano moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy sobotę, to jest mój dzień wolny. Właśnie moi przyjaciele wyszli, psy się bawią z kotem, są dwa psy, dzisiaj jeden kot i ja mam czas, żeby zrobić sobie jakieś takie małe sobotnie spa poranne. Po czym zorientowałam się, że yy, kosmetyczka moja jest dosyć skromna, którą tu zabrałam, więc nie mam żadnej maseczki, a nie mam żadnego peelingu, ale z tych kosmetyków, które już mam, i tak jestem w stanie sobie zmajstrować coś przyjemnego. Oraz przypomniało mi się, że ja już tego bardzo dawno nie używałam, tych yy, płatków wielorazowych. Jedne mam do ust, jedne mam do oczu i tak sobie pomyślałam, to jest dziś ten dzień. Także jedziemy z tematem i najwyraźniej po prostu na fali też mojego dobrego humoru, bo czy słońce wyszło przypadkiem? Czy to jest ten dzień, że wyszło słońce? Tak właśnie jest. Wiecie, co to oznacza? Już zaczyna śmierdzieć wiosną na podwórku. Czekam na to najbardziej. Zacznę od oczyszczania twarzy. Jeszcze to jest top secret produkt. Nie mogę Wam powiedzieć za dużo, powiem Wam tyle, ile mogę. Otóż yy, będzie niebawem premiera w Czaszkolandzie produktu do mycia twarzy. To jest produkt wyjątkowy, więcej Wam opowiem, jak będę mogła. Teraz powiem tylko, że używam go cały czas i używam go rano i wieczorem i jest przekozakiem. To jest chyba najfajniejszy kosmetyk, jaki do tej pory mi się udało tam opracować. Yy, ale już mam nadzieję, że niebawem, niebawem będę mogła Wam pokazać. Więc zacznę od oczyszczania. Nie mam za dużo na twarzy, bo wydaje mi się, że ja wczoraj w ogóle chyba nawet nie kładłam kremu, tylko na wieczór wydaje mi się, że zrobiłam masaż twarzy serum olejowym i już po prostu poszłam w tym spać, więc taka sytuacja. Zmyję wszystko przy pomocy gąbki konjac mojej z rumiankiem. I teraz myślę, że trzeba było zdjąć tą bluzę przed rozpoczęciem tych wszystkich zabiegów. Wspaniale suwak w bluzie był taki duży, że dało się na tyle poluzować, żeby ją tylko zsunąć bez przeciągania przez głowę, bo tak już na bank byłaby brudna. Chłodną wodą tylko moczę gąbkę konjac, żeby tak była trochę mokra, ale nie ciekła. I zmywam to wszystko, co tutaj mam. To jest też takie przyjemne, zwłaszcza jak mam opuchniętą twarz rano, to przejechać taką chłodną gąbką to jest cudowna sprawa. Oraz chyba wam, znaczy nie chyba, na sto procent mówiłam wam o tym na Instagramie, ale nie wydaje mi się, że opowiadałam o tym patencie tutaj na YouTubie, że wkładam palce do uszu, zasłaniam twarz i zaczynam mruczeć. Jeśli nie, to wam zaraz to pokażę, bo to jest mega hardcore dla mnie. Na początku mi to brzmiało jak jakieś szarlataństwo, ale jak później się zastanowiłam, to mówię, dobra, pod kątem takim, nie wiem, fizjologicznym, fizjoterapeutycznym może, to ma sens, to wszystko ma sens. Także ścieram to. Spłuczę resztki, sekunda. I teraz tak, zanim mnie będzie ściągało i będę miała poczucie jakieś takie nieprzyjemne, prysnę się najpierw wodą ziołową, to jest woda balansująca. Akurat, bo teraz mam tu trochę zmian na brodzie, jestem jakaś taka podrapana oraz przy nosie mi się zaczyna mocno przetłuszczać, bo w końcu moje hormony wracają do równowagi. Także to jest tylko profilaktycznie, żeby nie wyschło i nie było tego nieprzyjemnego uczucia. I teraz tak, z tym mruczeniem, nie? Wkłada się kciuki do uszu, tak jak, yy, nie że trochę, żeby dotknąć, tylko cały <laughs> czubek kciuka, żeby nie było słychać normalnie, tylko żeby te uszy zatkać. Czekaj, tylko kolczyk muszę sobie przewrócić. I teraz y, twarzoczaszkę otula się właśnie tymi y, pa- resztą palców po prostu. Bierze się głęboki wdech i na całym tym głębokim wydechu robi się po prostu mruczenie, dosłownie takie, wiecie, Mm, ja wiem, że to brzmi jak jakieś maksymalne szarlataństwo, ale serio, to mruczenie wprowadza trzewioczaszkę w wibrację i jak są jakieś akcje z zatkanym nosem, katary, takie rzeczy, a u mnie przy okazji z opuchniętymi powiekami, w ogóle dużo mniej mam opuchnięte powieki w ostatnich tygodniach, jak to robię. Robię takich powiedzmy, nie wiem, od pięciu do dziesięciu wydechów z mruczeniem codziennie rano. Pies patrzy na mnie jak na obłąkaną, naprawdę, on nawet teraz leży i ta mina mówiąca, czy ty jesteś normalna? Więc y, wiem, że to jest dziwne, ale serio, pomaga mi to na maksa, jak pomyślałam, że wam też dam znać, jakby, y, jakby to było dla kogoś przydatne. Co bym teraz zrobiła? Wystawiam sobie tu pełno rzeczy. Wszystko bym chciała zrobić naraz, ale widzę, że tu jakby nie będzie tak łatwo. To może tak, zacznę od tego toniku, bo normalnie zrobiłabym teraz peeling. To nie jest produkt, który zachowuje się tak jak peeling. To jest tonik, specjalistyczny tonik kwasowy z biofermentem dziesięcioprocentowym i plus pięć procent kwasów A H A z Shelee albo z Shelee. Mogłam sprawdzić, jak czyta się to dokładnie, ale w mojej głowie to nie było wcześniej takie potrzebne. Przyszło to do mnie w paczce P R-owej. Wiem, że one mają jeszcze zakrętkę taką dużą, przezroczystą, z którą ja nie wiem, co się stało. Gdzieś musiałam w, w transporcie ją stracić. Tak normalnie jest zwykły flip-top. Wylewam trochę tego toniku na dłoń. Już go używam jakieś y, trzy tygodnie albo cztery. I powiem Wam, że świetnie mi się sprawdza jako produkt złuszczający, ale taki mikrozłuszczający. Nie, że nakładasz to i za dwa dni będzie się łuszczyć, po prostu płatami skóra odpadać, tylko że pomaga przy odblokowaniu porów. Ja mam tutaj kilka takich, tu mam jakieś może, nie wiem, ze trzy cztery i tu przy nosie dwie takie, dwa takie miejsca oraz tu na brodzie, takie, że widzę, że tam się zaczyna, bo się trochę zaniedbałam, w sensie zaniedbałam to złuszczanie i zaczęłam używać jakieś trzy tygodnie temu właśnie tego produktu i on bardzo pomaga odblokować pory. Przyjemny to jest w ogóle kosmetyk. Nie szczypie, nawet jak miałam taką lekko podrażnioną skórę, to nie zauważyłam, żeby jakieś były tam problemy. Jeżeli macie taką sytuację, że nakładacie tonik kwasowy albo peeling kwasowy i to zaczyna szczypać, skóra się robi trochę czerwona, to powiedzmy około minuty, jak to się utrzymuje, to jest normalne, bo też często musimy sobie wyrobić taką tolerancję na to uczucie szczypania, powiedzmy. Natomiast jeżeli jest tak, że nakładacie na przykład peeling kwasowy i on po dwóch, trzech minutach dalej piecze i ta skóra jest gorąca i czerwona, to trzeba to zmyć po prostu, bo to nie jest tak, że trzeba czekać dziesięć minut, aż się zrobi ta tolerancja. Tylko nałożyć, zostawić i tak dalej. Ten jest o tyle spoko, że nie trzeba go zmywać, tylko można właśnie wklepać w twarz. Podejrzewam, że tam oni tutaj sugerują, żeby to jakimś wacikiem przykładać. A nie, tylko niewielką ilość toniku zaaplikować na oczyszczoną skórę twarzy. I oczywiście unikać kontaktu z oczami. Ja właśnie tak to robię, jak widzieliście, że wylewam na dłoń, wklepuję i o dziwo nawet mi nie przeszkadza ta forma. Wiecie, że ja wolę prysznice tonikowe, ale akurat w tych, gdzie trzeba omijać okolice oczu, to to jest jakby lepsza opcja. I zauważyłam rzeczywiście fajne rezultaty z tym odblokowaniem porów, także dobra rzecz, mogę polecić. I teraz, póki to się będzie wchłaniało, bo Zauważyłam, że jeżeli nałożę ten tonik i następnie od razu nakładam jakiś produkt pielęgnacyjny typu serum albo krem, to on nie działa aż tak skutecznie, bo go po prostu mieszam z tymi następnymi kosmetykami, więc ja go nakładam i rzadko to robię, ale czekam, aż on się trochę wchłonie. I teraz w tym czasie myślę, że zrobię sobie moje dwie rzeczy właśnie z tymi płatkami, o których już zapomniałam. To są płatki z Easy Living, które kupiłam kiedyś z kodem od Piggyback. Pozdrawiam dziewczyny serdecznie, jak zwykle. I nie mam żadnego tu kremu pod oczy, jak do tego doszło, nie wiem, ale mam żel aloesowy. I pomyślałam sobie, że to jest wspaniały motyw, żeby teraz nałożyć yy, właśnie trochę takiego preparatu. Tam trochę za dużo dałam, ale to wetrę po prostu w resztę, <laughs> chciałam powiedzieć w resztę ramion, w resztę ciała. Yy, nakładam niewielką ilość pod oczy i to też pomoże z opuchnięciem. Tutaj patrzę, że wczoraj miałam jakiś przedziwny, miałam noc w ogóle dzisiaj. Nie spałam za dobrze i chyba się w poduszkę powycierałam trochę, bo patrzę, że coś się pod tym okiem dzieje. Dobra, to resztę jakby, żeby się nie zmarnowało, <laughs> ja to często w ogóle robię. Albo w szyję wcieram też jakieś takie produkty, ale przed chwilą ten tonik nałożyłam, to już nie będę przesadzać. I te płatki to są płatki wielorazowego użytku. Wystarczy po prostu przykleić je pod okiem na ten jakiś kosmetyk, który już macie. One są sztywniejsze dużo od takich zwykłych hydrożelowych, więc jak ktoś się spodziewa, że to będzie takie super mięciutkie, że możesz się zmrużyć i one będą się ruszały, to nie. To one są właśnie bardziej takie... Po prostu, no, to jest silikon, który jest sztywny. O, myślę, że to jest najprostsze rozwiązanie. Nie wiem, co ja tu chciałam długo tłumaczyć, sorry. Wiem, że czasami się tak zapętam, ale pomyślcie sobie, wam się ciężko tego słucha, wiecie, jak ciężko jest, jak ja mam to w głowie, jak ja muszę to myśleć wszystko naraz. Dobra, i teraz wezmę moją maskę do ust na noc, czarszkową. Jakieś tam ostatnie sztuki jeszcze zostały na sklepie, ale już zamawiam następną, więc e, powinna niebawem być kolejna dostawa. Tak samo e, balsam ultra delikatny, też już e, zamawiam go w tym tygodniu, więc myślę, że najpóźniej połowa marca albo koniec marca już powinien być. I to, z tym się jeszcze ciągle tak nie oswoiłam do końca. Nie wiem, czy to lubię, czy tego nie lubię. Za mało razy używałam, żeby mieć jakieś konkretne wyrobione zdanie, ale od czasu do czasu, jak mam jakiś odpał, to sobie użyję i właśnie to jest dzisiaj ten czas. Także teraz zamilknę, pójdę potulić psy i zaraz do Was wrócę. <laughs> Yy, polecam się. Jestem tu cały tydzień. Emotka klauna. Minęło dziesięć minut, zdałam sobie sprawę, że yy, miałam plan taki nawet przez moment, żeby sobie zrobić guaszą jakiś fajny masaż, ale nie mam olejku, a na żelu aloesowym tak za bardzo nie lubię. Yy, staram się przekonać znowu do tego, bo zdałam sobie sprawę jakiś czas temu, że ja się nie pruję na tą guaszę z jej powodu, tylko dlatego, że tyle osób kupowało kamień i nieprawidłowo masowało, robiło sobie krzywdę i wracało do mnie, że ja w ogóle go nie pokazywałam i nie zachęcałam do użytkowania, bo właśnie się obawiałam, że za chwilę znowu ktoś coś zrobi i to będzie później moja wina, aczkolwiek sensu i logiki w tym nie ma za grosz, ale takie miałam obawy przez jakiś czas, więc ta guasza była u mnie y, zawsze gdzieś tam po macoszemu traktowana, a to jest fajny patent, jakby to jest w ogóle fajne urządzenie, z którym można dużo różnych rzeczy zrobić. Podlinkuję Wam na dole. Wydaje mi się, że y, moja psia psi Dominika, White Point Shoes, miała live'a z takim super precyzyjnym wytłumaczeniem, co z tą Gua-Shą robić na twarzy i podlinkuję Wam to po prostu na dole w opisie filmu, bo myślę, że skoro już to ktoś zrobił, to może być dla Was dosyć przydatne. Ja w ogóle teraz bardzo dużo masuję ostatnio okolicy ust, bo skumałam się, że y, przez sen y, przestałam zaciskać y, żuchwę, ale za to budzę się rano z takim, że ściskam usta. Bardzo to jest dziwne, ale ewidentnie mam potrzebę teraz mocniej rozmasowywać ten mięsień okrężny. Dobra, odklejam te płatki. W ogóle też Wam rzadko tutaj to mówię, a na Instagramie pokazuję ciągle, jak Wam jeszcze coś zostanie na takich płatkach, już się na dole wchłonęło, ale nie chcecie jeszcze ich wyrzucać na przykład, bo jeszcze są wilgotne, obojętnie czy wielorazowe, czy te takie jednorazowe, to możecie sobie je przekleić później na górną powiekę. I to też całkiem spoko, tylko trzeba wtedy zamienić, ten idzie tutaj, a ten idzie tutaj. No i jedyny minus, no to jak macie takie płatki jak te, że one są wielorazowego użytku, to widzicie, one są sztywne i trochę ciężko się wtedy oczy zamyka, więc i otwiera, więc ja to odkleję teraz, ale taki tip podaję z tymi na przykład z Bentona, takimi czarnymi, których ja używam notorycznie, no to to się właśnie sprawdza znakomicie, to przeklejenie płatka stąd tutaj i stąd tutaj, bo można po prostu jeszcze więcej wykorzystać tego, za co już zapłaciliście. Wszystko mi się wchłonęło, czuję, że nie mam już lepkiej żadnej warstwy na twarzy od tego toniku, więc przychodzi pora na serum. To serum też Wam pokazywałam na pewno na Instagramie, też jest z tego Shelee. Bioaktywne serum naprawczo-odmładzające. Ja dostałam paczkę P R-ową i tam było kilka różnych produktów. Te dwa akurat mi tak w sumie bardzo dobrze siadły. Jedyny minus tego serum, ono ma w ogóle bardzo fajną konsystencję. To jest coś takiego pomiędzy płynem a żelem. Nawet nie, że to jest bardzo lekki żel, tylko to jest właśnie tak między płynem a żelem. Tylko że, tak jak mówię, jeden ma minus i ten minus to jest bardzo, bardzo intensywny zapach. Jeśli ktoś lubi bardzo perfumowane kosmetyki, to będzie zachwycony. Ja teraz, od kiedy nie mam już takich kłopotów z migrenami, to bym się aż tak na to nie żaliła i używam go, bo widzę rezultaty na twarzy. Natomiast myślę, że jeszcze tam z dwa lata temu nie mogłabym używać właśnie ze względu na intensywny zapach, także lojalnie uprzedzam, ale myślę, że to jest wszystko do ogarnięcia. Jeśli chodzi o działanie, no to to jest bardzo lekkie serum, które mi daje podobne rezultaty, jakbym nałożyła na twarz lekkie serum olejowe. Nie ma w ogóle tego poczucia, że jest tłuste, no bo skład na to nie pozwala. Natomiast jest takie... Hmm, jakby to najprościej opisać? Jak zrobicie sobie masaż olejkiem, a później ściągniecie wacikiem, na przykład z tonikiem odrobinę tego olejku, to zostaje skóra taka bardzo jakby napęczniała. To ja mam właśnie takie rezultaty po tym serum. Nie mogę używać go solo, bo jeżeli nałożę je na twarz, to jest troszeczkę takie, nie, może nie będzie tego widać, tak ciut się klei, ale za to jak nałożę krem do twarzy, to ten problem od razu znika. Natomiast lubię je solo na dzień, jak nakładam minerały, bo to jest tak, że jak do tego się y, na przykład lekkim puszkiem albo bardzo dużym pędzlem tylko lekko przypudruję twarz, jak chcecie taki mega delikatny wygląd, że nie, że jest mocne krycie, bo jak się zacznie wcierać, to to się będzie y, zbierało, ale jak się weźmie i tylko delikatnie przypudruje twarz minerałami, no to to jest właśnie taki efekt spod spodu jest glow, dobrze się trzyma, bo to jest tak jak mówię, troszeczkę się klei, więc te minerały się trzymają na Na dłuższy czas, na przykład godzinę albo dwie dłużej niż normalnie, to to jest moim zdaniem całkiem sporo, chociaż nie sądzę, żeby oni tutaj w jakikolwiek sposób tak to reklamowali, to są po prostu moje doświadczenia z ostatnich tygodni. A druga sprawa jest taka, że nie mam poczucia ściągnięcia nawet jak siedzę w pokoju, w którym jest taki tradycyjny grzejnik i wali suche powietrze. To za to ono tutaj trafiło do tego odcinka. I teraz kończymy to powrotem do mojego jednego z moich ulubieńców od lat. Kupiłam jakiś czas temu z Iossi krem Nafi, krem nawilżający awokado, jojoba, witamina E. Pamiętacie, jak ja pokazywałam ten krem lata temu? To było lata temu. To było w tych czasach YouTube'a, kiedy się, wiecie, pokazywało, tak się pokazywało, nie? <laughs> To to był gdzieś mniej więcej w tamtym momencie, to było gdzieś moje odkrycie. Uwielbiam ten krem. On ma tak fantastyczną konsystencję i ma tak cudowny... Yy, jakby on, on jest tak cudownie kompatybilny z moją skórą, że ja nie mogę tego nawet opisać. Myślałam, że może mi się troszeczkę tam coś pozmieniało, ale dalej go bardzo lubię. Yy, używam go całkiem sporo. Yy, od jakiegoś czasu po prostu nakładam więcej kremu na dzień, co jest dziwne i nie mam na to żadnego uzasadnienia, ale zauważyłam go teraz w lustrze, więc postanowiłam, że o tym coś powiem. <laughs> Nie zamierzam się dzisiaj malować, także nie nakładam minerałów prosto na serum, tylko właśnie pokryję sobie jeszcze twarz kremem. Myślę, że teraz jak tak patrzę, to jakbym nałożyła właśnie krem na serum, to mogłabym zrobić ten masaż. Dałoby się, bo jest na tyle dużo poślizgu. Na samym serum albo na samym żelu aloesowym to byłoby trochę za mało, ale teraz to byłoby nawet do zrobienia. Natomiast już rozmasowałam, wklepałam, więc zostawimy tak jak jest. Piękny to daje rezultat. Bardzo lubię ostatnio taką skórę, nie wiem jak to nazwać, taką gołą, nie? <laughs> Chciałabym tu jakieś piękne porównanie wymyślić do tego, jak ta skóra aktualnie mi się prezentuje, ale po prostu bardzo mi się podoba to, co widzę w lustrze, więc tak zostawię. Żadnych nie mam więcej rzeczy Wam do pokazania na dzisiaj. Mam nadzieję, że to był przyjemny dla Was odcinek. Dla mnie było bardzo przyjemne nagranie go, więc przekazuję Wam parę fajnych produktów i dużo dobrej energii. Życzę Wam wszystkim cudownego dnia. Jak macie jakieś swoje odkrycia do takich rzeczy, że wtedy, kiedy chcecie sobie zrobić jakieś spa, to chętnie byście to wyciągnęli, bo to jest produkt, który nie dość, że dobrze działa na skórę, to jeszcze sprawia Wam przyjemność. Napiszcie mi w komentarzu. Wiem, że są takie rzeczy, bo zawsze jak z kimś gadam, to właśnie z moich tam znajomych, to oni zawsze mówią, tak, ale ta maseczka, ona tak pachnie, albo ten tonik, on mi tak nawilża, albo coś tam jeszcze. To jak macie takie swoje top, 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 piszcie w komentarzu, bo ja bardzo chętnie poczytam. Pomalutku zeruję moje zasoby kosmetyczne, albowiem szykuję się do kolejnej przeprowadzki. Manifestuję, że już niedługo. Z dwa miechy i powinnam się znowu przeprowadzić. Tym razem już do miejsca, w którym chciałabym zostać dłużej, więc yy, obcinam pomału te rzeczy, które mam. I cóż, i ja już teraz po prostu pójdę, bo jesteśmy na tym etapie, że mi się zachciało rozmawiać, więc się zachowuję tak, jakbyśmy mieli live'a, tylko was tam nie ma i ten film później będzie trwał pięćset lat i biedna Ula będzie go edytowała jeszcze więcej czasu. Więc teraz to już naprawdę życzę wam wszystkim cudownego tygodnia. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Na razie!